Wy jesteście pojebani! Do psychiatry, kurwy jebane! Empiryczna, ja ciebie, kurwa, błagam, ty kurwo jebana! Przestań do mnie pisać, okej? Przestań do mnie, kurwo, pisać, bo ja ciebie nie trawię, jesteś dla mnie dziwką i zostaw mnie, kurwa, w spokoju. Idź sobie kieliszka, kurwa, wsadź w cipkę, albo nie wiem. Kiwa się przy tym, kurwa, komputerze, najebana stara prukwa. I ona ma do mnie, kurwa jebana w dupę, stara kurwa. Ona ma czelność do pani Sylwii?
Like a wave crashing on a beach, like the sweet flowing melody, like the sun before it starts to set. You're so beautiful. Ooh, like the cool wind against my face, like the pleasure of a warm embrace. When you kiss me, I just can't forget. You're so beautiful.
Wychodzę, bo kurwy jesteście i tyle.
You're so beautiful. You're the one, you're the one I've been waiting for. I'm so glad I found you. You're so beautiful. You're the one, you're the one I've been waiting for.
Hey, what's your fucking problem, bitch? Why don't you watch where the fuck you're going?
Walnij się o beton, rozpierdol się gdzieś, mnie to nie interesuje, kurwa. Co ty masz do powiedzenia, na jaki temat, do kogo? Po prostu zostaw sobie, kurwa, mnie na zatrzymanie, okej? Wsadź sobie 10, kurwa, dzbanków w to piździcho twoje obesrane, a ode mnie trzy chuje w bok! Stara kurwo! Rozumiesz? Oddaję mikrofon i wychodzę, bo kurwa, normalnie wy mnie tutaj co niektórzy dobijacie nerwowo, wy jesteście pojebani!